Hej, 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 z tej strony Mike, a dzisiaj jesteśmy w nowej grze, którą jest Cat Goes Fishing. I oczywiście, o Jezu, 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 co to za interakcja tutaj zaszła. I jeśli wam się spodoba ta gra, to będę bardzo <laughs> szczęśliwy. Ogólnie to jest stara gra, ale myślę, że wam się spodoba, tylko nie wiem za bardzo, jak rzucać i nie wiem, dlaczego mam 400 dolków i pół levela wbite, dobra. O, rzuciłem, dobra, co trzeba przytrzymać i puszczać. Okej, mamy rybę pierwszą. Ogólnie też mogą niektórzy się zastanawiać, jak się grę w Cat Goes Fishing, jak się na cały ekran dać. Oczywiście to jest bardzo proste, wystarczy Alt i Enter kliknąć, Alt plus Enter. A, accept new quest. Cat one mustard fish, musimy mustard fish złapać. Dobra, mamy kolejną rybę. O! Okej, czyli to jest jakaś lepsza. Jak tutaj widzę. To jest ten mustard fish? Tak. <gasps> Mustard fish. Mamy to. 1000. Ja nie mogę, już mamy 1200 dolków. New quest. Unlock the next rod. Okej. Czyli mamy kupić drugą wędkę. Dobra, mamy drugą wędkę. I teraz dobra, new quest. Push a rod attachment. Nie wiem, co to do końca znaczy, ale niedługo się pewnie dowiemy. Nie, no dlaczego? Dlaczego mi ugryzłaś moją rybę? Ja zaraz się tam złapię, mustard fish. Haha, mam cię. Mam cię. Mam cię, złapałem cię. Dobra, sell. Klikamy, dobra, lecimy dalej. To są te drogie rybki. O nie, co to jest za ryba? Jakiś rekin? Jakiś mini rekin. Mini rekin. Dobra, weźmy sobie tą. Ile ona kosztuje? Dobra, dużo. Czekaj, bo coś odblokowałem, chyba katalog odblokowałem, ale nie wiem do końca. Nie, no! Dlaczego ta ryba mi łapie? Katalog. Mamy 3%, czyli 3 ryby na razie, czyli musimy 100 ryb złapać? No bo 3% mamy i mamy 3 rybki. No nie, no dlaczego ona mi ciągle łapie? Ja chcę jakąś małą rybkę na przynętę dla tej większej. O, no nie, no i mi użarła ją. Czego mi żresz? Dobra, zaraz się złapię, dziadu. Złapię cię. Haha, mam cię! Mam cię! Mam cię! No, 800 dolków. Dziękuję bardzo. Dobra, zabierzmy sobie tą i złapiemy tą mustard fish tam na dole. Pyk. Hak zarzucany. Mustard fish, mustard fish. Dobra, mamy ją. Dobrze nam idzie na razie. Cyk, cyk. Ja też wiem, tutaj można kupić sobie łódki. New rod upgrade. Co? Upgrade? Click up. <gasps> Możemy upgrade'y kupywać. Driving lure. Ok, driving lure.
Quest complete. New quest. Cuttlefish. Mamy to. Kurczę blade, nie, nie, kolego. Cuttlefish. Trzy musimy złapać te. Dobra, to będzie proste, to będzie łatwe. Tu, oto są te. Dobra, to jest łatwiutkie. Sprzedajemy je sobie od razu. Szybko wykonujemy te questy. No, czemu mnie żadna nie chce złapać? Dobra, tam dalej może złapią. Nie ta. Nie, nie, nie! Nie ty, albo dobra, no może być już ta. Sprzedamy sobie ją chętnie. Tylko żeby mnie po drodze ta nie wzięła. Dobra. To chcemy. Mamy już dwie. I dobra, okej. Zabieramy. Tu są jeszcze jakieś fajne rybki, które ja bym chciał sobie złapać do katalogu. Okej, mamy kolejny new quest. Tu mustard fish, dobra. I ja bym sobie zupgrade'ował jeszcze to. Okej, co to jest? Something. Aha, czyli wędka ma po prostu. Chyba ryby mają większy zasięg, jakby, że widzą nas z większego zasięgu. Proszę, no złap mi chociaż jedna, to taka fajna. O, kręcą, kręcą, kręcą do mnie. Proszę, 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 no złap się chociaż jedna. No nie chcą, widzę. Nie chcą. Smutno mi teraz. Przez te ryby. Smutno mi. O! Złapała jakaś nowa. Złapała jakaś nowa. Okej. Okay. Zabieramy. Okej. To weźmy sobie na przynętę, bo tam widziałem jeszcze jakąś taką fajną rybkę. Nie, nie, wy mi nie łapcie tutaj, tylko tam widziałem taką fajną rybę, ale już jej tutaj. <gasps> Tu jaka jest bycza! Dobra, złapiemy tą byczą może. Tylko najpierw chyba potrzebujemy jeszcze większej przynęty. Chyba musimy tą taką średnią rybkę złapać. I ona musi nam. O, może ta nam weźmie? O, jest! Mamy to. Wzięła nam. 400 dolków, dobra, super. Super, że nam wzięła ta rybka. Okej, tutaj mamy. No nie mamy w sumie. O nie, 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 ty mi nie bierz, ty mi nie bierz. Chociaż w sumie. O nie, zjadła mi ją. Ona to o połowę zmniejszy cenę, jak zje rybkę. No nie mogę mustard fishów złapać. O to mi chodzi, o to dokładnie, co mnie teraz goni. Nie, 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 no zostaw mnie, no zjadła mi jednego. O nie, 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 dobra, dobra, no. Chodź, chodź, chodź na przynętę. No chodź, no nie, no nie złapała się. Kurde, te rybki tam ją tak. Muszę dwa mustard fishe złapać. Ale nie mam. Nie ma opcji, że ja złapię dwa mustard fishe, tak.
Dobra, to te mi może wezmę. Dobra, wzięła. Okej, sprzedajemy po prostu te i kupujemy nową wędkę za 10 tysięcy niedługo. Dobra, tej nie chcemy, tej nie chcemy. O, tam jest musztard fish. Nie, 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 ciebie nie chcę, ciebie nie chcę. No nie, no. Za duża ryba na tą przynętę. Nie możemy jej zabrać niestety. Dobra. I wiecie co? Ja mam to w dupie głęboko. I kupujemy nowy upgrade, kupujemy. Kupujemy wywalone w te upgrade'y, kupujemy tutaj. Jakbym wziął tą wędkę, to jest pusta z upgrade'ami. Dobra. Teraz mogę daleko rzucać? Nie, nie mogę wcale tak daleko rzucać. A, bo ona leci bardziej w dół. Okej, rozumiem. Dobra, teraz to zabieramy. Rzucamy ją. Jako przynętę. Trochę mnie boli dupa o te 309, 350 dolków. Ale dobra, trudno najwyżej. Ale to wcale niżej nie leci. Ale oszustwo, zostałem oszukany. Dobra, teraz w ogóle nie dotykam haczyka. Ciekawe, on sam poleci. Ej, no nie leci wcale niżej. O, no nie, no za duża ryba to jest. Musimy ją w końcu wyłowić. O, coś tutaj mam. Co to jest? Dobra, kupujemy to. A to drugie? Też kupujemy oczywiście. Pyk! Wow! Ale daleko zarzuciliśmy teraz to. Wow! Co jest? O nie, byśmy złapali tą! Dobra, lecimy tam jeszcze raz, tylko szybko jakąś taką malutką złapię tutaj. Żeby mieć tą dużą przynętę taką. No złap mi jakaś, złap. Złap, dobra, nawet ty to. Okej, super. Kocham. Kocham cię. Co to? Nie, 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 nie. Ty się tak nie gorączkuj, kolego. Dobra, lecimy tutaj na dół. <gasps> O! Co jest? O nie, zjadli mi ją do końca. Co jest grane? Co tu się stało? Nie, i 0 dolarów dostałem. Dobra. Kupujemy to. Lecimy. A, uciekaj! Nie, no! O nie, zjadają mi! Nie, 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 no zjadłem ją do końca, no. Ja nie mogę. Ale dobra, to jest dobra taktyka. Uciekaj. No nie! Jeszcze mi ją zjedzą, no. Nie no, żartowałem, to nie jest wcale dobra taktyka. Nic na tym nie złapałem. Straciłem bardzo dużo pieniędzy. Nie podoba mi się to, tak szczerze mówiąc. O, tutaj są te takie fajne rybki, ale ty mnie nie goń, kolego. Tam są te fajne rybki, ale one są strasznie głęboko, ja tam nie dosięgam.
Dobra, złapaliśmy tą. Do tej mustard fish musimy złapać dwie. Dobra, na razie po prostu sobie ją sprzedajmy. I katalog. Chciałbym... O, to jest fajna może. O, właśnie to jest ta, którą chcę. Za 2,5 tysiąca ona jest. To jest ta, którą ja bardzo chcę. O, złap mi. Dobrze, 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 złapała mi. Piękna rybka, piękna. Jakbym wziął teraz... Czekaj, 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 czekaj. Jakbym złapał teraz tam jakąś większą tą rybę, lecimy z fajerwerką. Nie, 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 albo dobra, ty możesz wziąć w sumie. Proszę tylko nie obgryzajcie mi jej. Bo tej jeszcze nie miałem. Ona będzie do katalogu, fajna. <gasps> 900 dolarów, dobra, opłacało się. Kupujemy jeszcze raz to. O, teraz rzuciłem wędę daleko. O tych jeszcze też nie... O nie, no dlaczego ta mi bierze, no? Ale tych jeszcze nie patrzyłem, więc sobie je złapmy. Złapmy je szybko, zanim nie uciekną. Dobra, mamy to. Aha, to jest chyba ta sama co tamta. Nie, inna. Inna jest do katalogu. No dobra, do katalogu ją mamy. Z dużych fishów to jest ta czerwona i ta żółta. Ale one są drogie. One są przerąbanie drogie, ale na ten... O nie, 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 co ja robię? Dobra, weź mi. Weź, dobra, okej. Zamieniamy to. Dobra, lecimy z nią. Nie bierz mi. No nie, no. O, jaka tutaj jest piękna. Jaka tu jest przepiękna ryba. No i jeszcze mustard fish mi złapał. Da się zrobić tak, żeby one żywcem zjadały te ryby, które my jakby mamy na haczyku? Pewnie się da, ale ja jestem jakiś głupi i nie wiem po prostu, jak to zrobić. No tu jest fajna była. Ty mi nie bierz? O, a ty? No nie ty! Dlaczego? Ja marnuję tyle pieniędzy na 0 dolarów. No co jest? Dawaj, jeszcze raz. Lecimy. Tylko nie chcę, żeby mi... No ty! W dupę, zaraz się pogniewam i zaraz wyjdę z tej gry. Już się zdenerwowałem. A te gówna po 50 dolarów kosztują. Co ja mam 50 dolarów sprzedawać ciągle? To nawet nie leci dalej ten hak. Ja chcę łódkę. Ja chcę łódkę. Ja chcę łódkę. A tych mustard fish się nie da łapać. Dobra, wiecie co? Resetuję. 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 Resetujemy.
Mamy to. Jest! Są wszystkie ryby! Są wszystkie ryby na nowo! Są wszystkie ryby na nowo! Dobra, super. Super. Zamieniamy to. Chociaż nie wiem. Dobra, lecimy. Przynęta, jazda! Jest duża przynęta, dobra. Okej. Złap mi, złap mi, złap mi któraś. Nie, no nie! Nie, no i teraz przypłynęła! No nienawidzę tej gry. Dobra, jak mi zabraknie rybek, to ja będę po prostu resetował. Ej, to jest dobry plan. Dobra, lecimy. No to co ja zrobiłem? No nie, no i mi rybka znikła, dobra. No nie zjadaj mi jej! Tamta jest tak wkurzająca. Ona zamiast do mnie podpłynąć, to mi tylko podpływa, jak ma zjeść ryby. To tak samo. Nie podpływa normalnie. No weź. Dobrze, mamy mustard fisha jednego, to jest drugi. Mamy cię. Dobra, bierzemy znowu fajerwerkę, próba. Let's go. Nie, nie, nie taka malutka, nie taka malutka, nie ta malutka, nie ta malutka. O, tak! No nie, dlaczego mi ją zjadła? Tą chciałem właśnie i tą żółtą muszę w końcu złapać. O, 1000, no dobra, fajnie. Ale ile ja mam tutaj ryb teraz? Jak ja mam tego mustard fisha wyłowić? O, tu jest kolejny jeszcze mustard fish. Jakim cudem to jest ryb? Co jest? To są te wszystkie po 300. To jest pog. Mega. O, mustard fish, dobra, mamy go. Zabieramy go. Oczywiście mamy kolejne zadanie. Okej, mamy to za to 1000 dolków. O, kolejne zadanie. Super. Super to które były? Nie wiem. Ale lecimy znowu z ogromną przynętą. Trudno. Nie, no serio, ta mi wzięła. Dobra, jeszcze raz polecimy. I weźmiemy teraz bombę jeszcze, weźmiemy bombę, żeby te malutkie mnie odstraszyć. Żebym te malutkie mógł odstraszyć. O, to 800 dolków aż. Dobra, trudno. Zamieniamy ją w to. A, wynocha! Żółta, żółta, żółta albo czerwona, żółta albo czerwona. Nie, no i mi ją zjadły, tak! No nie, no nienawidzę tych ryb zasranych. Dlaczego? 4,5 tysiąca taką zjedzoną! To ile ona kosztuje? Ona 18 tysięcy kosztuje. One mi ją zjadły. Co za chamy. Dlaczego? Jesteście rybki takie chamskie. Wszystkie. Jezu, co ja zrobiłem? Z taką małą przynętą poleciałem. Wynocha! Mi stąd. O, to, no nie! No i ty mi zjadłaś. No nie, no. Dobra, sprawdź w katalogu, które są te słupki. To są te. Dobra, je będzie łatwo złowić. O, tu już mamy jedną. Proszę bardzo. Pyk.
Lecimy z kolejną. O, czapka? Co to jest? Nie, no dlaczego tego nie złapałem? Jeszcze raz. Dobra, dzięki za rybkę. Ale ja chcę tą czapkę. Halo, gdzie ona jest? Nie ma jej tu. Tam jest. Ale ja tam nie doleci mój haczyk. No nie. Mustard fish, dlaczego mi złapałaś teraz? No gdzie są tamte rybki? Teraz... No tam są. Ja ich nie dosięgnę mega. Super. Dobra, teraz lecimy z tego mustard fisha muszę wyłowić. Teraz mi nie bierzcie rybki, proszę. Dobra, i mustard fish, mustard fish. Jest! Złapałem ją. Dobra, lecimy. Bomba. Cyk! Jazda. Dobra. Serio? Ale złapię czapkę? Nie złapałem czapki. Dlaczego? Aha, nie złapałem. No i jeszcze mi ta ugryzła ją. No nie. Dobra, lecimy jeszcze raz. Brrr, bomba. O, co to była za ryba? Nie, no dlaczego mnie odstraszyło? Nie, no wzięła mi... Nie, no co mi wzięła za ryba? Jakaś, która 50 dolarów kosztuje, 700 wydałem. I bym miał jeszcze jakąś nową. Jezu, no. Dobra, lecimy. Nauczyłem się przynajmniej przyciskiem... O, tam była ta piękna, no nie, no ale dobra, ta 900 dolarów kosztuje. To wcale nie jest taka zła. Wcale nie jest w sumie taka zła. Dobra, lecimy. Jeszcze muszę jedną tą taką złowić, tą... Nie tą. O tą! O tą, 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 no nie! Dobra, ty jesteś fajna też. Więc chodź. Sprzedamy ją. Dobra, i musimy znaleźć jeszcze... Musimy złapać szybko. No nie złapię jej teraz, no nie złapiesz jej. No dobra, weźmy sobie tą. Fajerwerka i lecimy tam daleko. Dobra. Jest! Mamy ją. Dobra, mamy ją. Więc w takim razie mamy wykonane zadanie i mamy jeszcze... Mamy 7000 new quest. Round fin. Co to jest? Round fin, to są te, dobra, one są easy. One tam akurat. No serio, ja wszystkie wyłowiłem stąd teraz. Ja wszystkie stąd wyłowiłem te rybki. No dlaczego? Dobra. Teraz lecimy z tą, musimy musztarda złapać. Musztarda złap. Musztarda.